Pozdrawiam serdecznie z Riese, z Waligóry. dziewięćset trzydzieści sześć metrów. Zamek Radosno, Sokołowisko, schronisko Andrzejówka dziesięć minut. No ale tu jest strome to zejście. No trochę inaczej, naokoło spróbuję zejść. A dzisiaj drugi szczyt już w przeciągu godziny. Chodź. Chodź, chodź, Aniu. Idziesz?
Tak.
Co?
Tak.
To chodź. Schodzimy na dół. Z Waligóry.